Tajemnicze UFO nadleciało nad wyspą Fortnite, zwiastując największy live event od lat, który wprowadzi nas do drugiego minisezonu w tym rozdziale. W przeciągu ostatnich dni w górnej strefie mapy nie tylko zaczęło rosnąć tajemnicze drzewo, ale i Agent Jones wraz z nadzieją po pokonaniu robaków chcą wymierzyć sprawiedliwość mrocznej obecności. Wszystko zaczęło się od agenta Jonesa i Nadziei czyniących Akademię Supernowa jako swoją stację badawczą, w której zgromadzili niemałą próbkę ośmiornicy z poprzedniego eventu. Starali się oni dowiedzieć, jak ośmiornica i rój mogły dostać się na wyspę bez użycia portalu, to też w tym celu zostaliśmy wysłani na misję zmiażdżenia kilku z nich. Po jej wykonaniu udaliśmy się do Onyx Winter, która przekazała nam, że prowadzi OXR w dzielnej walce przeciw robakom. Kolejno dowiadujemy się od naszej dwójki, że Macka i robale mogą się do nas przedostać z krainy duchów bez użycia portalu, a także, że próbują się dowiedzieć, jak dokładnie to robią i gdzie. Okazało się, że na południowy wschód od kamieni Kitsune znajduje się mały, fioletowy, wibrujący portal, jaki zaraz po analizie skurczył się i zmienił kolor na czerwony. Doprowadziło nas to do wniosku, że mroczna obecność używa odłamka zerowego Spirit Realmie do uwolnienia coraz to większej ilości onimorfów na wyspę, tym samym przekreślając użyteczność starych portali. Druga część questów fabularnych wysyła nas na misję zniszczenia gniazd roju. Znaleźliśmy w nich ślady sygnatury energetycznej roju z krainy duchu, a to oznaczało tylko jedno: demoniczna energia jest w pobliżu. Po aktywowaniu czujników ujrzeliśmy jakąś mroczną, fioletową energię, która zaprowadziła nas do skażonych jaj robaku. Te z kolei marmurkowe z dziwnymi bulwiastymi naroślami elementy aż kipią od środka, w związku z czym zanosimy próbki tych jaj do Nadziei. Uważa ona, że są to jaja królowej, które zostały tutaj przeniesione, a jeśli to prawda, to dzięki nim będziemy mogli osłabić punkt dostępu roju na wyspę i być może nawet znaleźć sposób, aby przejść do wnętrza Spirit Realmu. W międzyczasie do plików gry został przywrócony Riftgate z rozdziału 4 i to wcale może nie być przypadek, bowiem może on zostać wykorzystany przez Jonesa oraz Nadzieję jako portal, którego użyją oni do infiltracji krainy duchu. Ale czy tak się stanie, przekonamy się już w sobotę. Jedną z ważniejszych postaci w tym sezonie jest dr Teodor Muchosławski, który spytany o robaki odpowiada, że próbuje zebrać wszystkie możliwe dane, zanim rój zniszczy Oninoshimę na zawsze. Patrząc na to, że zaledwie kilka dni później robaki tajemniczo zniknęły z wyspy, po całym tym zamieszaniu Teodor Muchosławski wprost komunikuje nam, że onimorfy totalnie chciały pożreć tę rzeczywistość. Te małe pasożytnicze ptysie nie odeszłyby tak sobie bez powodu, chyba że nadchodzi kolejne ogniwo łańcucha pokarmowego, a tym ogniwem oczywiście jest maskowy potwór. Lecz do tematu jego powrotu wrócimy później. OXR znikąd z pomocą Power Rangersów oraz Megazorda w końcu raz na zawsze rozprawił się z robakami po wielu wiekach walki. Zaowocowało to zarastaniem naturą biomów przejętych przez rój, ale spokojnie, zagrożenie ze strony Spirit Realmu jeszcze nie minęło, a to zamieszanie jest wyłącznie ciszą przed burzą. Sama organizacja OXR ogłosiła jednak swój koniec w związku z tym, że robaki właśnie zniknęły, a wszystkie ich zasoby przekazali załodze Nadziei i Jonesa, by to oni kontynuowali misję. Możliwe, że mroczna obecność celowo zaplanowała zniknięcie robaków, aby wlać w nas przekonanie, że je pokonaliśmy, a zagrożenie zostało zażegnane. Jednocześnie podczas finałowego eventu ruszyliby oni na nas z kontratakiem, kiedy się tego zupełnie nie spodziewamy. I tutaj do gry wchodzi Fortnitemares. W zeszłym roku miało ono znaczący wpływ na fabułę, gdyż po nieudanej akcji z wysłaniem Duma poprzez szczelinę do rzeczywistości Halloween, szkodzone nadajniki przeniosły ludzi, przedmioty i lokacje z tamtego świata na wyspę rozdziału 5.
Tegoroczny event Halloween skupia się przede wszystkim na Matce Cierni, która mogła zostać tutaj sprowadzona z powodu mrocznej obecności. Myślę, że wiele kolaboracji, w tym Fortnite Merch, zostało celowo sprowadzonych przez mroczną obecność z powodu jej manipulacji odłamkiem zerowym. Zapewne takie działanie miało odwrócić uwagę Jonesa i Nadziei, siejąc jeszcze większy chaos na wyspie. Aczkolwiek nie dotyczy to rodziny Mystery Inc. Dla niewtajemniczonych jest to paczka Scooby-Doo, która pomaga w badaniu wpływu mrocznej obecności. Dialogi Daphne i Freda ujawniają, że wiedzą o mrocznej obecności i prowadzą śledztwo w tej sprawie, choć nie mamy na temat ich poczynań żadnych szczegółów. Ale zanim przejdziemy dalej, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ to właśnie tutaj znajdziecie wszystkie dalsze informacje o Fortnite i jesteśmy już naprawdę blisko 50 tysięcy subów. No i nie zapomnijcie wpisać kodu IPowered w sklepie Fortnite przy zakupie karnetu na nowy sezon. Dziękuję za wsparcie. Czas teraz na to, co najważniejsze, czyli masywny live event, który odbędzie się 1 listopada w sobotę o godzinie 16. Niespełna tydzień temu twórcy dodali do gry latające UFO w postaci Kang and Kodo, które ma jakieś 15% na pojawienie się przy starcie busa bojowego. I to widziane UFO pochodzi z serialu Simpsonowie, co potwierdza ich duży wpływ na nadchodzący event. Kolejno na północny zachód od obozów obawy zaczęło rosnąć tajemnicze drzewo należące do Barta Simpsona. Początkowo była to tylko sadzonka, lecz z czasem powstał tutaj pełnoprawny domek skrywający w sobie dziwny telewizor oraz oczywiście timer odliczający do eventu. Co chwilę na telewizorze zmienia się wyświetlana grafika, począwszy od Marge, po Lisę czy Homera ukrytego w krzakach. Natomiast raz na jakiś czas wyświetla on taki obraz, będący pierwszym spojrzeniem na samo wydarzenie. Egyptian Fortnite Leaker wskazuje, że Spirit Realm zostanie całkowicie ujawniony w trakcie live eventu. Co więcej, wydarzenie to będzie dotyczyło gigantycznego ataku na Królestwo Duchów. Potwierdzono także, że potwór mackowy z poprzedniego sezonu pojawi się ponownie oraz to coś widziane w telewizorze Simpsonów zdaje się być mroczną obecnością. Spoglądając na rozmiar plików eventowych, wydaje się, że to największe fabularne wydarzenie w historii Fortnite. Jeszcze raz to powtórzę, sobotni event będzie największym wydarzeniem fabularnym w historii, dlatego pod żadnym pozorem nie możecie go przegapić. 27 października Fortnite opublikowało mini zwiastun live eventu z dopiskiem: Kang i Kodos przybyli do Fortnite z wiadomością dla wszystkich ludzi. Włączcie grę 1 listopada o 16 czasu polskiego, by ją usłyszeć. Ponadto wypuścili oni krótki trailer. I powiem wam szczerze, że Simpsonowe wersje Jonesiego i Nadziei wyglądają genialnie. A więc podsumowując, event skupia się głównie na Hope i Jonesie konfrontujących się z mroczną obecnością, a ich główną misją jest odzyskanie odłamka Zero. Ma on własną muzykę odliczającą do wydarzenia, którą słyszycie teraz w tle. Podczas wydarzenia powinna zostać ujawniona tożsamość mrocznej obecności oraz w jego trakcie pojawią się łzy rzeczywistości. To oznacza, że rzeczywistość w pewnym momencie się załamie. Fortnite w grze ogłasza to wszystko jako mini wydarzenie pod nazwą Witajcie nasi kosmiczni władcy i opisują je następująco: nawet domek na drzewie Barta nie pomieści tego, co nadciąga. Usiądź wygodnie na kanapie, przegryź pączka i przywitaj Kanga i Kodosa już 1 listopada o godzinie 16 czasu polskiego. Nie reguluj odbiornika. To bardzo ciekawe, wszyscy duży leakerzy jak Hypex czy Shina twierdzą, że jutrzejszy event będzie miał dwie części. Pierwszą 1 listopada oraz drugą 30 Listopada. Wydarzenie sobotne to pełnoprawny duży event, a przyszłe wydarzenie kończące sezon Simpsonów będzie jeszcze potężniejsze. Jednocześnie Tim Sweeney niespodziewanie we wtorek wrzucił tweeta przedstawiającego ziomka grającego w domino ułożone od najmniejszego do największego. Definitywnie ma to związek z nadchodzącym eventem, co sprawiło, że community Fortnite wręcz eksplodowało z radości. Idąc dalej, jeden z graczy spytał, czy to oznacza, że mini wydarzenie jest w rzeczywistości dużym wydarzeniem? I sam Tim Sweeney polubił tę odpowiedź, niejako potwierdzając, że to wydarzenie będzie gigantyczne. Być może więc strategia marketingowa Fortnite miała na celu obniżyć oczekiwania fanów jak najbardziej to tylko możliwe, po to by następnie zaserwować nam najdziwniejszy, a zarazem najlepszy event od lat, który nas wszystkich zachwyci. Tak naprawdę do eventu zostały 3 dni, kiedy to nagrywam, a jedyne co otrzymaliśmy to odliczanie w grze, którego prawie nikt nie widzi, bo nawet nie znajduje się w lobby, a także jedną, jedyną klatkę z wydarzenia pojawiającą się na telewizorze. Jedynym możliwym wytłumaczeniem fabularnym, na jakie wpadłem, jest to, że mroczna obecność eksperymentuje coś z odłamkiem Zero i rzeczywistością Simpsonów, co wyjaśniałoby, czemu Simpsonowie pojawiają się jeszcze przed eventem. Pamiętacie może sezon remiksu, w trakcie którego na miejscówce Eminema pojawiła się ściana wypełniona graffiti? Znajdowało się na niej UFO, zaraz pod nim telewizor, a obok mieliśmy graffiti Dr. Slone. Zatem jeśli UFO i telewizja miały zwiastować statek Kanga i Kodosa oraz Simpsonowy telewizor, oznaczałoby to, że powrót Dr. Slone w rozdziale 7 jest praktycznie potwierdzony. Jak podał Hypex, po zakończeniu eventu wejdziemy w przerwę techniczną, która będzie trwała mniej więcej 5 godzin. W związku z czym sezon Simpsonów będzie dostępny w ten sam dzień, czyli sobotę koło godziny 22. Rzućmy więc sobie okiem na wszystkie teasery nowego sezonu. Pierwszym, który otrzymaliśmy, była zmiana loga z Fortnite na Fortnite. A fart to angielskie tłumaczenie słowa pierd i gdyby tak nazywała się gra na stałe, to liczba graczy skoczyłaby do co najmniej 5 milionów dziennie. No dostaliśmy taką grafikę ukazującą nadzieję, która wzbogaciła się o dodatkowe oczy. Nazwa Fortnite została przebrandowana na Bartnite w asyście napisu Comete mis calzones, oznaczającego zjedz moje majtki. Oraz w lewym dolnym rogu poznaliśmy sprawcę tego wszystkiego, czyli Barta Simpsona. Dalej Hypex zauważył następny teaser w postaci graffiti Barta ponownie śmieszkującego sobie z Fortnite, pisząc Bartnite, El Barto był tutaj. Bart dostał się także do baneru Fortnite na Twitterze, na którym pozostawił po sobie ślady. Zielonym sprayem znowu dopisał swoje słynne hasło Eat My Shorts oraz podpis El Barto. Ponownie zobaczyliśmy zmianę loga na Fortnite, a całość wygląda jak typowy żart Barta. Nie uchroniła się przed nim nawet zakładka wiadomości i ona również doświadczyła jego śmiesznego żarciku. Wróćmy jeszcze do keyartu sezonu Simpsonów, bo na jego podstawie można wnioskować, że fabuła sezonu Simpsonów opiera się głównie na Homerze, który posiada pilota pokrytego odłamkiem punktu zerowego i sieje chaos za jego pomocą oraz wyjaśnia to pęknięcie i spadanie pączków z nieba. Swoją drogą, Shina przekazał, że spadające pączki z nieba będą itemem na polu bitwy, także uważajcie, bo jeśli was trafią, to zrobią wam krzywdę. Znając nieudacznictwo Homera oraz patrząc na to, że jakoś dostał w swoje ręce odłamek zero połączony z jego pilotem, obstawiam, że to on stoi za pojawieniem się Kangi Kodos w rzeczywistości 783. I jak na razie to by było na tyle. Także jedyne co nam pozostało, to wyczekiwać jutra oraz wielkiego live eventu, który odbędzie się o godzinie 16:00. A na moim kanale tradycyjnie pojawi się fabularne omówienie tego eventu, także koniecznie, drogi widzu, zasubskrybuj ten kanał, żeby tego nie przegapić.